Dzień dobry Państwu. Portal radomsko24.pl, Irek Staszczyk. Witam Państwa. Witam dzisiaj Państwa i mojego gościa, który skorzystał z zaproszenia. Jakub Jędrzejczak, wicestarosta powiatu radomszczańskiego. Witam, panie starosto.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Szkoły ponadpodstawowe są przygotowane do matur. Jeżeli dowiecie się, że za 3 tygodnie będą musiały odbyć się w całej Polsce matury pisemne i matury ustne. Szkoły są przygotowane w naszym powiecie?
Panie redaktorze, szkoły są przygotowane do matur, bo przecież co roku te matury się odbywają. Natomiast ja rozumiem to pytanie, czy szkoły są przygotowane do odbycia matur w tej sytuacji epidemii, którą mamy. Na szczęście pana pytanie dziś już jest nieaktualne. Jeszcze parę dni temu każdy je sobie zadawał. Dziś wiemy, że najbliższy możliwy termin sugerowany przez Ministerstwo Edukacji Narodowej to jest czerwiec tego roku. W związku z powyższym nie ma obaw, że musieliby uczniowie w szczycie epidemii podejmować się pisania matury.
No dobrze, czyli ja rozumiem, że pan wierzy w to, że w połowie czerwca epidemii koronawirusa w Polsce już nie będzie. Nie będziecie musieli myśleć, szkoły nie będą musiały myśleć o żadnych zabezpieczeniach, jeżeli chodzi o sprawy higieniczne w szkole podczas matur. Jest pan przeświadczony o tym, że już tak będzie, będzie spokój z koronawirusem?
Nie, nie, ja wręcz odwrotnie. Obawiam się, że może nastąpić jeszcze kolejne uproszczenie, przepraszam, kolejna zmiana terminu i być może zmiana trybu zdawania matur. Mówi się o tym nawet, że matury mogłyby odbyć się tylko w formie pisemnej. Natomiast nie ma się co łudzić, że czy to będzie czerwiec, czy jakakolwiek inna data kolejna, że nie będzie podczas takiego egzaminu zachowanych obostrzeń sanitarnych, takich, żeby ustrzec się niebezpieczeństwu przenoszenia choroby dla zdających matury.
Pan powiedział, że szkoły oczywiście są przygotowane do przeprowadzenia matur. Ale ja mam jeszcze takie pytanie. Jeżeli te matury będą przeprowadzone w czerwcu, zakładam, że tak Ministerstwo Edukacji się uprze jak z wyborami prezydenckimi, że w połowie czerwca czy pod koniec czerwca będą, to będziecie musieli pomyśleć o jakichś zabezpieczeniach dodatkowych. Mam tu na myśli, nie wiem co, odległość między ławkami 2 metry, maseczki, rękawiczki, długopisy, albo przy każdej ławce, nie wiem, żołnierz.
Na pewno tak. Będą dodatkowe zabezpieczenia, będą określone minimalne odległości, zapewne będą również wymagane środki ochrony osobistej, jak rękawiczki czy maseczki dla zdających uczniów, jak i nauczycieli, którzy będą pracowali podczas matur. Tak, wyobrażam sobie, że gdyby musiało dojść do pisania matur podczas trwającej epidemii, a przypomnę, że nic nie wskazuje, żeby ta epidemia wygasła w ciągu najbliższych paru miesięcy, może się co najwyżej zmienić nasilenie występowania tej choroby. W związku z powyższym dla młodych ludzi, którzy dzisiaj powinni przystąpić do egzaminu maturalnego, wydaje się nieuniknione odbycie tego egzaminu w tym roku. Nie wiemy jeszcze kiedy. Najważniejsze, żeby te warunki były bezpieczne dla uczniów.
Zastanawiam się jeszcze nad jedną kwestią, bo mówi pan, że nie wiadomo, na pewno, że ta epidemia nie wygaśnie do zera. Czyli w takim razie, czy jest możliwość pomieszczenia tych wszystkich uczniów, jeżeli ławki będą musiały stać w o wiele większych odległościach od siebie, uczniowie będą musieli siedzieć. Logistycznie tu zadaję pytanie, czy są te matury do przeprowadzenia bez problemu. I jeszcze mam jedno pytanie. Czy doszły do Starostwa Powiatowego w Radomsku, czy w Polsce takie informacje, że już rok szkolny w tym roku nie będzie rozpoczęty? Nowy rok szkolny rozpocznie się najprawdopodobniej dopiero w sierpniu, a matury we wrześniu. Czy to jest po prostu plotka?
Nie, taka informacja nie dotarła. My staramy się w Starostwie Powiatowym opierać przede wszystkim na informacjach sprawdzonych. Różne scenariusze, które mogą przyjść do głowy osobom, które o nich myślą, z reguły i tak się rozmijają z rzeczywistością. Co widzimy w ciągu ostatnich tygodni, to co się dzieje, przerasta wszelkie wyobrażenie. W związku z powyższym trudno powiedzieć, czy rok szkolny zostanie wydłużony. Na dzień dzisiejszy takich informacji nie ma. Także w zakresie zakończenia roku szkolnego dla maturzystów, co jest bardzo ważne, jest stanowisko Ministerstwa Edukacji Narodowej takie, że rok szkolny dla maturzystów zakończy się 24 kwietnia tego roku. Nie będzie obowiązku odbierania osobiście świadectwa. Wystarczy, że będzie można odebrać wersję elektroniczną. W związku z powyższym na razie te przewidywania są takie, że rok szkolny powinien się zakończyć w terminie i to dla uczniów klas maturalnych, jak i pozostałych uczniów.
No tak, wie pan, my sobie tu rozmawiamy, dyskutujemy na ten temat, ale co czują maturzyści, z pewnością tego nie wiemy, bo egzamin maturalny to jedna sprawa, a druga sprawa teraz rozpoczęcie egzaminów wstępnych na uczelnię. To jest drugi dramat, który przeżywają i niepewność, którzy przeżywają maturzyści.
Panie redaktorze, ja pamiętam ten system, kiedy zdawało się egzaminy na uczelnię i to jest bardzo duże ograniczenie i bardzo bym nie chciał, żeby młodzież musiała korzystać z takiego systemu naboru, a przecież można przecież sobie powiedzieć, że egzaminy na wyższe uczelnie to również zgromadzenie w jednym miejscu osób zdających, czyli tak czy inaczej do egzaminu powinno maturalnego dojść. Trzeba rzeczywiście postawić się w sytuacji uczniów, którzy stoją przed tym egzaminem, bo o ile moim zdaniem kwestia zakończenia nauki w szkole podstawowej powinna się zakończyć oceną później świadectw przy przyjmowaniu do szkół średnich, o tyle w celu naboru do już na uczelnie wyższe ten egzamin maturalny powinien być i to bardzo ułatwia później wybór drogi życiowej dla maturzystów. Trzeba tutaj w tym momencie może też zaakcentować, a może i również podziękować uczniom za tą odpowiedzialną postawę, którą dzisiaj wykazują, bo naprawdę trzeba powiedzieć, że marginalne są przypadki jakiegoś przebywania w przestrzeni publicznej. Rzeczywiście uczniowie odpowiadają pozytywnie na to hasło zostań w domu. Rzeczywiście przygotowują się do tego egzaminu maturalnego i byłoby bardzo dużym zawodem dla nich, gdyby nie mieli możliwości skorzystania z tego. W tej sytuacji też trzeba docenić środowisko nauczycielskie i nauczycieli, którzy mają stały kontakt z uczniami, bo oni podtrzymują, że tak powiem, tych uczniów właśnie w tej gotowości i w przygotowaniu do egzaminu dojrzałości i trzeba rzeczywiście też podkreślić tą wagę tego wydarzenia w ich życiu. Uczniowie muszą to zrozumieć i ja w większości mam takie sygnały, że rzeczywiście rozumieją i Ta wiedza, którą dzisiaj zdobywają w tak nietypowy sposób, przygotowany ad hoc w formie zdalnego nauczania przez nauczycieli, którzy ich prowadzą, jest jedyną w tej chwili drogą, ale prowadzącą nadal uważam na tą chwilę do egzaminu maturalnego, chyba że sytuacja oczywiście zmieni się. To możemy wyciągać te wnioski na podstawie tego, co dzieje się dzisiaj.
Słyszymy. Dobrze, tu stawiamy kropkę, bo zmienię teraz temat. Mam dla pana takie pytanie, zagadkę, bo nie wiem, czy pan mi odpowie. Jaką ma pan dużą skrzynkę korespondencyjną? Wielkość w centymetrach?
No, myślę, że wielkości kartki A4.
No to dobrze, bo myślałem, że troszeczkę mniejsza, bo wymogi są teraz takie, że ta skrzynka musi mieć tak ponad chyba 29 na 30 centymetrów, żeby się zmieścił cały arkusz do głosowania, żeby był dobrze zabezpieczony. I zdaje sobie pan sprawę, że gdyby pan takiej skrzynki nie miał, może pan być chyba nawet ukarany mandatem od 50 zł do 10 tysięcy. Tak obiło mi się o uszy. Nowe, ciekawe informacje związane z wyborami prezydenckimi.
Panie redaktorze, ja się uśmiecham, ale wcale nie jest mi do śmiechu, bo temat, który pan porusza, czyli parcie do wyboru w tym czasie, jest dla mnie kompletnie nie do zaakceptowania i ja osobiście, tak jak brałem udział w każdym głosowaniu, które się w Polsce odbywa, prawdopodobnie nie wezmę udziału w tej farsie, bo to nie są wybory, które należałoby uszanować. Jest to zupełnie niezrozumiałe i sprowadzanie teraz problemu uczestnictwa w wyborach do wielkości skrzynki pocztowej, do tego, czy listonosz ominie, czy nie ominie moją skrzynkę i moją posesję, czy listonosz będzie wiedział, kto jest w spisie wyborczym, czy właściwie zaadresowane będą te przesyłki. Uważam, że to jest po prostu jakaś polityczna paranoja. A niestety dzisiaj mamy taką smutną rocznicę. Upłynęło 10 lat od tragicznego w skutkach zdarzenia dla polskiego narodu, gdzie już taka paranoja polityczna doprowadziła do śmierci wielu znakomitych Polaków. I ja myślę, że no, powinna zawsze gdzieś taka refleksja nastąpić i być może, że dzisiaj Niektórzy wykorzystają tą rocznicę do tego, żeby w zadumie zastanowić się nad postępowaniem i wyciągnąć wnioski i też mieć świadomość, jakie skutki może wywierać nieodparta chęć władzy, którą prezentują członkowie Prawa i Sprawiedliwości.
To dopytam, bo może mi umknęło. Rozumiem, że pan na wybory nie idzie. No to nie idzie, to może nie jest...
Panie redaktorze, zawsze chodziłem na wybory i będę chodził na wybory. Okazuje się, że wyborów nie będzie, tylko będzie jakaś konstrukcja legitymizująca dalsze urzędowanie obecnego prezydenta. To nie są wybory. Ja na wybory pójdę, jeśli będą zorganizowane zgodnie z przepisami i z wymaganiami demokratycznego państwa. Natomiast w przedstawieniu urządzanemu na wzór jakichś autorytarnych państw nie mam zamiaru uczestniczyć. Bo to jest przedstawienie. To nie są wybory. Wybory tak, przedstawienie nie.
Rozumiem. Nie wiem, jak teraz skonstruować to pytanie, ale jak pan mi odpowie, bo w jakim świetle stawiana jest Polska w chwili obecnej na świecie, gdy wszyscy komentatorzy przyglądają się, jaka będzie forma wyborów prezydenckich 10 maja.
No w takim świetle, że każdy, kto ceni sobie wartości demokratyczne, może ocenić, że w Polsce po prostu demokracja się zakończyła, że zaczynają być realizowane rządy autorytarne, które nie liczą się z wartościami demokratycznymi. To jest dla mnie sytuacja bez precedensu i nie do zaakceptowania.
A czy jest mi pan w stanie odpowiedzieć? Ja od godziny 8 do godziny 20 10 maja muszę być w domu, żeby odebrać ten arkusz do głosowania i później muszę, no jestem w tej godnej sytuacji, że wsiądę w samochód, na przykład pojadę, jeżeli będę brał udział w wyborach, pojadę, zakładając hipotetycznie, i wrzucę to w moim lokalu. Natomiast co mają starsi ludzie zrobić? To mają sobie w tym momencie wyjść na spacer i złamać te wszystkie zakazy wychodzenia z domu? Czy to będzie ten jeden warunek niezbędny opuszczenia swojego miejsca zamieszkania, zwłaszcza seniorzy?
No, panie redaktorze, to jest nie do zaakceptowania dla wszystkich obywateli, bo bez względu na to, czy to są seniorzy, czy to są osoby w sile wieku, jest to narażenie życia i zdrowia ludzkiego w celu realizowania politycznych zamysłów. I przypomnę tą smutną rocznicę i datę sprzed 10 lat, kiedy już właśnie takie parcie do władzy doprowadziło do strasznej tragedii. A teraz kolejną tragedię ktoś nam chce zafundować, tylko że nie będzie to 100 osób, które może ucierpieć, ale mogą to być dziesiątki tysięcy osób. Ja takiego uprawiania polityki nie rozumiem i nawet w przypadku zapędów autorytarnych, które reprezentuje Prawo i Sprawiedliwość, też nie mogę zrozumieć, bo przecież realizują wiele pomysłów politycznych przy pomocy swojej przewagi, którą mają w Sejmie i przynajmniej w ten sposób nie narażają życia ludzkiego i naprawdę jest to rzecz nie do zaakceptowania.
No dobrze, skończmy może z tą polityką przed świętami Wielkiej Nocy. Zapytam tak, to czego w obecnej dobie, w dobie koronawirusa, w dobie tej niepewności, którą mamy wszyscy, w dobie świąt, które będziemy spędzać razem, ale tak naprawdę to osobno, bo bardzo wiele rodzin w tym roku nie spotka się przy tradycyjnym wielkanocnym stole, to czego by pan życzył i Polakom, i radomszczanom, i znajomym?
Tak, bardzo chętnie skorzystam z tej okazji. Być może jeszcze tutaj dołożę do tego, co pan powiedział, że być może niektóre spotkania rodzinne odbędą się właśnie w sposób wirtualny przy pomocy choćby komunikatora, tak jak my teraz rozmawiamy, co nie jest naturalną sytuacją.
Tak jak my teraz rozmawiamy.
No, życzenia są oczywiste. Przede wszystkim wszystkim życzę zdrowia, żeby ich ominęły jak najbardziej te wszystkie konsekwencje panującej epidemii. Przede wszystkim życzę również cierpliwości i wytrwania w tej trudnej sytuacji i żebyśmy mieli wspólnie siłę później podnieść się z tej trudnej sytuacji, ponieważ tej siły będzie bardzo potrzeba i sądzę, że to będzie wysiłek w skali całego narodu mniej więcej porównywalny z latami 90. Naprawdę konsekwencje będą bardzo głębokie i tej siły, wytrwałości, zdrowia i spokoju, cierpliwości wszystkim życzę.
To żeby tak pesymistycznie nie kończyć, to ja również panu i wszystkim życzę tego optymizmu, żeby się zarażać optymizmem, a wtedy łatwiej nam będzie pokonać te trudne czasy. Dziękuję panu serdecznie za rozmowę. Miałem powiedzieć za przybycie, przyzwyczajenie. Dziękuję za rozmowę i życzę zdrowych, spokojnych świąt.
Również jeszcze raz wszystkiego najlepszego na święta. Dziękuję bardzo za rozmowę. Pozdrawiam.
A ja Państwu dziękuję za uwagę i jak zawsze zapraszam serdecznie na radomsko24.pl. Subskrybujcie kanał, oglądajcie Staszczyk Niezależny w każdy poniedziałek, środę i piątek o godzinie 19:45. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.